No, aha, to moje runy. Kurde, miałem nadzieję, że to jest runa, część runy. Runu. Puść playlisty z odcinkami, nikt nie zauważy różnicy i będzie tylko... O, w sumie tak, mogę tak zrobić, no. <laughs> Mogę tak zrobić. Tylko że zamiast mojej kamerki będzie właśnie kamerka tego. Będzie kamerka po prostu fotela. Siemano, PG Rasimczek. Dobry wieczór. Przez chwilę myślałem, że tu nie ma windy i spadnę. To by było ciekawe. Dobra, odblokujemy to i spierdalam bić Makara. To jest pewnie zły pomysł, tak strzelam, ale chcę to zrobić. Babo, tak.
I soured but I good I would have.
Pomogę. Włącz gadający fotel. Dobrze. Fotel ocenia moje odcinki, tylko nic by nie mówił, no. Nic by nie mówił. Najlepiej jakbym jeszcze jakiś ten, jakbym jakiś silniczek podłączył od dołu i żeby się kręcił przez cały <laughs> czas. Da się to zrobić pewnie, nie? Nawet wcale niedużym jakimś nakładem pracy tak strzelam. Musisz zostawić zielone oświetlenie, nie? To bym włączył jakieś ten, jakieś... Tak, żeby zmieniały cały czas kolory. Zresztą jakbym był w pracy podczas tego, to i tak by nie było widać, bo jak świeci światło z dworu, to chuja widać, nie?
Keep me waiting.
Tak naprawdę. Czy ja ominąłem tego? Idziego? Dobra, już. Kim jak z kim, ale z sobą gadać nie chcę. Tu jest Iji, Boże, przy tym. <laughs> Fucking hell. Taki wielkiego nie widziałem. Pierwszy raz jak grałem, zobaczyłem Weldena, to szukałem w necie, czy warto zostawać jej rycerzem. No widzisz, a ja nie, ja po prostu zostałem. Ale na tym się mój quest Ranni skończył, bo właśnie ja nie sprawdzałem nic w necie. Dopiero jak przeszedłem grę, to wtedy zobaczyłem, halo, czy ja coś ominąłem? I okazało się, że prawie cały quest Ranni ominąłem, nie? Bo nie wiedziałem, że się go kontynuuje dalej. Seluwisia chyba nie chce mi się odwiedzać, ale kombat ciągle. <laughs> Najgorsze jest to, żebym bardzo chciał, pójdźmy stąd, że ja bym bardzo chciał znaleźć więcej rzeczy pod perfumiarza, ale nie mam pojęcia, gdzie one są, bo nigdy takiego buildu nie robiłem. A pewnie mi się przyda wiedza o tym, w razie czego jakbym kiedyś chciał zrobić run, w którym będzie tylko ten, tylko ataki, znaczy tylko te. Nie usable items, tylko jak? Consumable items, o. Consumable only run. 30 tysięcy za kolejną przepowiednię. Grając pierwszy raz w ciemno, ciężko tak zrobić skomplikowane questy, prawda. Ja nie zrobiłem go, bo <laughs> nie wiedziałem jak. I tak samo ominąłem Fortissaxa, bo też nie wiedziałem, no bo Fortissax trochę się łączy. Quest Fee i Quest Run i tak dalej, nie? W sensie można je połączyć, bardzo fajnie. Więc ja te bossy zabiłem dopiero po tym, dopiero po zabiciu już eldeńskiej bestii. Jak moje bronie są na plus 8, a to już piątki lecą kamienie, to nie wróży nic dobrego, nie? <laughs> Nie wróży to kurwa nic dobrego. Coś czuję, że ten Makar to mi tak wpierdoli, bo to jest kolejny poboczny boss, nie? Poboczne bossy w tym runie jak na razie były straszne. W większości. Mają dużo więcej HP niż miały normalnie. Dużo, dużo więcej. W ruinach perfumiarza jest amulet, który je wzmacnia. Ja już mam ten amulet. Dostałem go na dzień dobry. O, gdzie on jest ten? Jako prezent startowy dla mojej klasy perfumiarza, nie? Ja może jego założę w sumie. Będę miał Nie wiem, z 10% więcej damage'u może tymi perfumami teraz? Dopiero przez całego Eldena dowiedziałem się o istnieniu Moga z neta. O widzisz, to Moga i Malenia akurat odkryłem, znalazłem, bo dość, dość mocno eksplorowałem po prostu te zony. Ale Fortisaxa i tego to nie. Jeśli miałbyś wymienić jednego bossa z każdej gry FromSoftu, który jest ulubiony pod względem muzycznym i lorowym? O fuck. Nie znam się całkowicie na muzyce i na lore z Demon Souls. Ale tylko pod tymi dwoma względami? Czy nie? Ja nie znam się na Demon Souls. Nie mam pojęcia dokładnie. Znam, nie wiem, znam króla Alanta lore, nie? No bo on się ciągnie teoretycznie przez całą grę, ale... Więc powiem, że jego, bo jego kojarzę. <laughs> Lore. <laughs> Wiem na przykład, że ten... Nawet nie wiem, jak ten boss się nazywa. Ten taki, co ma przepaskę na oku. Że on jest niewidomy i on jest fajny. Bo jest niewidomy i on na słuch gra, nie? Że możesz być po cichu i on wtedy nie wie, gdzie jesteś. Ale nie, w Demon Souls nie powiem, nie mam pojęcia. Dark Souls 1. I lorowo, i muzycznie chyba nikogo nie zaskoczę, jak powiem, że Gwyn jest dla mnie najciekawszy pod tymi dwoma względami. Muzyka z Gwyna jest ikoniczna, nie? To chyba nikogo nie dziwię. Nie ma chyba, jak dla mnie, żadnego soundtracku, w podstawce przynajmniej, który by mi jakoś mocniej wpadł w ucho w Dark Souls 1. Tak mi się wydaje. Przynajmniej sobie nie mogę teraz przypomnieć takiego. W Dark Souls 2 to jest kolejna gra, w której nie znam się całkowicie na lore. A o czym miałem mówić? O lore i o muzyce. Dark Souls 2 muzyka. Dark Lurker ma sztos muzykę. Zajebistą muzykę ma Dark Lurker. Nie wiem czemu jakoś naprawdę, jak go byliśmy ostatnio, tam był kawałek runu, musimy do niego cofnąć. Jak byliśmy ostatnio Dark Lurkera na Bowranie, to miałem takie, o, ta muzyka jest fajna, więc na ten moment tak powiem, bo żadnego sobie niczego innego nie przypominam. W Dark Souls 3... O, jest. Kurwa. Rune Trace. Teraz jak chcą zejść, żeby się nie zajebać? Hehe. W Dark Souls 3 i muzycznie, i lorowo. O, czekaj, jakie są takie bardzo fajne jakieś te motywy muzyczne Dark Souls 3? Przypomnijcie mi. Na razie bym powiedział, że lorowo to chyba bracia mają najciekawszy lore jak dla mnie. Ale muzycznie? Abyss Watchers? Są ciekawi, mają ładny znaczy oni mi się bardziej, Abyss Watchersi mi się bardziej designowo podobają, nie? Ale patrząc tylko na lore i muzykę, chyba bracia, Lorian i Lothric, tak mi się zdaje. W Dark Souls 3. W Bloodborne lorowo i muzycznie, nie do końca znam lore Ludwiga, ale muzycznie Ludwig kurwa niszczy każdy jeden soundtrack w ogóle we wszystkich Soulsbornach. Więc jakbym powiedział, że pod tym względem nie lubię, znaczy nie wygrywa Ludwig, to bym sam na siebie był zły. Ała.
Sekiro, lorowo i muzycznie. Nie kojarzę w ogóle muzyki z Sekiro, ale z tego co pamiętam, to wszystko było takie mega weebowe i japońskie. <laughs> Czyli całkowicie nie moje. Ale podoba mi się motyw tego, że... Uwaga, spoilery, <laughs> jak ktoś jeszcze nie grał, że demon nienawiści to jest rzeźbiarz. To jest ten skulptor, nie? Którego od samego początku gry mamy. Więc chyba to mi się podoba najmocniej. Ta opcja, że też później Emma mówi, nie? Czy tam wcześniej Emma mówi, że gdyby musiała, zabiłaby nawet demona, więc ona jakby wiedziała wcześniej, nie? Ten motyw z przekształceniem rzeźbiarza w demona mi się mega podoba. Więc chyba to. Chyba właśnie demon nienawiści. O, co tam jeszcze? Elden Ring tylko został, czy coś jeszcze? Chyba tylko Elden Ring. W Elden Ringu lorowo i muzycznie. Muzycznie mi się mega podoba motyw z tego. Z Godrika. Nie z Godrika, z Godrika. Z Godrika, tak. Nie wiem czemu, jak pierwszy raz usłyszałem muzykę właśnie w Godriku, jak zacząłem się z nim bić, jak zacząłem z nim walkę, ciągle miałem wrażenie, że ta muzyka brzmi trochę jak ten, trochę jak właśnie jakaś muzyka z Bloodborne'a. Szczególnie jak wjeżdża druga faza w walce z Godrikiem. Lorowo też nie jest najgorszy. Jest uznawany za jakiegoś tam śmiecia, zdrajcę wśród <laughs> wszystkich tych władców runów. Za najmniejszego i najsłabszego, który musi się wzbogacać, znaczy wspomagać jakimiś śmieciowymi wszczepami, jak w Cyberpunku. Więc chyba powiedziałbym, że on. Chociaż lorowo mi się najbardziej podoba chyba ten, Placidusax. Ale nie pamiętam, jaki ma soundtrack Placidusax. Pewnie też fajny. To byłaby pewnie walka tych dwóch bossów, jak dla mnie. Lore i muzyka. Placidusax i ten. I Godric. Więc chyba tyle. <laughs> Lawrence? Zdecydowanie. O ja. Znaczy no, jakby patrzeć tylko pod względem muzyki i loru, nie mam pojęcia, jaki ma lore Lawrence. Nie usiadłem, nie? A muzyki w ogóle nie pamiętam. Pamiętam, że ten boss mnie tak wkurwiał, że <laughs> no nie. Pierwszy eldeński władca, tak. Pierwszy eldeński władca. Placisiusiak. Jak wspomniałeś o Cyberpunku, to mi się przypomniało modowanie tego gówna. Ale w sensie ten? Modowanie dosłownie, czy modowanie chodzi ci o ciało swojego bohatera? Ja nic nie modowałem w Cyberpunku. Ani razu, nigdy. Grałem tylko w Vanillę. O nie! Chciałem powiedzieć, że się spierdolił. Come on.
O! Okej, zaraz ja się spierdolę, no właśnie. Że spierdoli się w przepaść, a sam zaraz spadnę w przepaść. Dobra, lecą kamienie czwórki, to bardzo dobrze. No bo teraz mogę jedną dwójkę jeszcze dokupić u Idziego, nie? I mógłbym dosłownie trzy bronie sobie, białe bronie wzmocnić na plus 4 już, nie? Więc jak odblokujemy, jeśli się uda odblokować dzisiaj Altus, to pójdziemy po Eleonorkę, pójdziemy po Bloody Helix i co było jeszcze trzecie? A ten miecz Maraisa, tak? Bo tam, no... To Moga to nieprędko zdobędziemy, więc o tym nawet nie myślę. O włóczni i Moga. Modowanie jako gierka, aha, to nie. Jakie są mody na przykład do Cyberpunka? Bo ja jeszcze grałem ostatnio, jak to było całkowicie niezoptymalizowane. Jak myślę sobie, że miałbym to jeszcze modować, to mój komp by wybuchł. Ale z drugiej strony ja grałem jeszcze na starym kompie, nie? Cyberpunka i to było zaraz po premierze, a wiadomo, jak Cyberpunk po premierze wyglądał, nie? Lawrence był założycielem kościoła uzdrowienia i leczył krwią ludzi wiarnam. O! To on nie posłuchał domeny swojego mistrza, rektora Willema. Strzeż się starej krwi. A, beware the old blood. Tak, to kojarzę, to powiedzenie.
Zangmeister, siemano, jestem Polakiem, mam obowiązki polskie, więc z tej okazji zjem zupkę chińską o smaku ziemniaku.
Siemano. Zupka chińska o smaku ziemniaków? To brzmi ciekawie. Tylko że chińska, a nie polska, halo. <laughs> Dlatego jest śmieciem, tak. Jebać Lorenza. No come on, musi gdzieś latać. No chodźcie tu do mnie, no przecież nie będę was ganiać, kurwa. Nie krzycz, babo, nie krzycz. Boże, ile ich tu się nasrało. No, nie uciekaj ode mnie. Dobrze, jeden. Gdzie jeszcze ten trzeci lata? Nie trzeci, piąty, kurwa. Nie. Dobrze, dawaj runy, dawaj kamienie i dalej. Overhaul drzewka umiejętności, jakieś dodatkowe zbroje i takie pierdoły. Przed modowaniem trzeba instalować w chuj skryptów. Oj, to brzmi strasznie. Plus niektóre mody wymagają jeszcze innych dodatkowych. No właśnie, to ja lubię, jak modowanie jest proste. Już niektóre mody w Elden Ringu nawet, czy w Soulsach mam takie coś, że... O fuck, zaraz spadnę. Mam takie coś, że widzę, ile trzeba się namęczyć z niektórymi rzeczami, z podmienianiem plików, zmianą tych jakichś wartości w plikach tekstowych i tak dalej. Więc jak na przykład mam takiego moda jak tutaj, który jest mega łatwy do włączenia, to jestem mega szczęśliwy, bo tutaj tylko w sumie muszę, w jednym pliku muszę tylko zmienić jedną rzecz i się włącza od razu. Ale miałem mody, które na przykład były jeszcze prostsze do włączenia, bo jedyne, co musiałeś zrobić, to przez Nexus Loader, nie pamiętam jak to... Program z Nexusa, Nexus Mods, który po prostu dajesz na stronie, żeby ściągnęło ci przez program. W programie włączasz, żeby mod był włączony i on jest po prostu włączony. Tyle. Na tym polega włączenie moda.
Więc no... Zazwyczaj jak się bawię z modami, to mam taki problem, że boję się, że coś spierdolę, nie? A jak sobie pomyślę, że muszę później na przykład spieprzę pliki i na przykład nie zadziała naprawa plików przez Steama i później ściągaj grę od nowa i trać czas i tak. Ja wiem, że niektórzy mają neta na przykład <laughs> światłowód, który ściąga im Elden Ringa w 3 minuty, nie? Ale ja nie mam światłowodu, więc bym to ściągał pewnie przez dobrych parę godzin znowu, nie? A wyobraźmy sobie na przykład, że próbuję moda sobie zainstalować godzinę przed streamem i nagle, a, chłopaki, dzisiaj nie ma streama, bo Elden Ring mi się ściągnie za 5 godzin dopiero. <laughs> I tak, ja bym nie był szczęśliwy, nie? Dlatego podoba mi się tak, jak Bethesda robi ze swoimi rzeczami. Oni wspierają mody, nie kryją się z tym, wiedzą dobrze, że te mody poprawiają grę. <laughs> Au. Babo. To nie jest baba, to jest... No nie, jeszcze czachy są. Ja pierdolę. A co mnie oblodziło? Czachy? O. No nie. Serio? Ten makar mnie tam zeżre, nie? Z makaronem, kurwa, mnie zeżre. Stream z Lola, ta. To bym Lola musiał ściągnąć, a to nie.
I jest piąta rano i tam jest zapisane piąta rano, piąta rano, piąta rano, jesień, wiosna, zima, minus 20, minus 25, pod minus 30, a piąta rano Mariusz idzie. Śnieg zasuwa, Mariusz idzie dalej. Deszcz pada, ja idę dalej. Wichura jest, ja idę dalej. Ta piąta rano.
Tak, u Bethesdy sporo modów dostało oficjalne wsparcie, ale trzeba za to płacić, prawda? Ale to wiesz, no, to ma swoje plusy i minusy, nie? Mimo wszystko tam mody w grach Bethesdy to jest też dosłownie ściągasz i działa, nie? Zazwyczaj. Bez żadnych dziwnych, no właśnie, skryptów i tak dalej. To jest mega ułatwiające, nie? Szczególnie, że wiesz, jak wypierdalaj. Szczególnie jak na przykład ja bym pewnie sobie jakoś jeszcze poradził, może bym coś spierdolił po drodze, ale pewnie bym jakoś to naprawił w końcu. Ale są ludzie, którzy wiesz, którzy całkowicie nie znają się na komputerach, nie? Dla których ostatnio w pracy miałem taką sytuację, że co to są rozszerzenia plików, nie? <laughs> Pokazałem koleżance, jej się plik źle ściągał, miał być to plik RAR, czy tam zip, a jej się ściągał jako jakiś nieznany, nie? Proszę, daj mi wejść do góry po prostu. I pokazałem jej, żeby zrobić na przykład pokazywanie rozszerzeń zawsze i jak sobie zmieni ten plik, bo on jest niby spierdolony, ale tak naprawdę jak zmieni rozszerzenie z jakiegoś tam V0L czy jakiegoś D3J, nie pamiętam, co to było, jakieś zjebane gówno. Jak po prostu na końcu te trzy literki zamieni na zip, to będzie działać tak, jak powinno działać.
I nie ma problemu. I podobno ona się z tym męczyła od roku. <laughs> Co najmniej. Dobra. Jestem z powrotem tu, gdzie byłem. No, czemu trzeci atak nie wszedł? Trzy razy kliknąłem, już się spulowały. No znowu... Czy ona tak naprawdę... Już to mi zabiera kurwa 3/4 HP na strzała. Ja pierdolę. Tak, rzucaj tymi gównami. Hej! Fajne! Ja się tu odpalam z buffem, nie? Bo... <laughs> Agresja mobów w tym modzie jest pokurwiona. Plus zwiększenie im damage'u też jest pokurwione. Plus znerfienie mojego HP. Ja mam tyle HP mając 38 vitality, kurwa. To nie jest normalne. To nie jest, kurwa, normalne. Weź te czachy ode mnie. Weź, weź, jeszcze spele rzuca. Kulki. No więcej tych kulek! Babo, podleź do mnie w końcu po prostu. Ten makar mnie zeżre. Szczególnie, że ja mam miękką broń i pewnie chuja. Równie dobrze mogę go napierdalać, nie wiem, pękiem kiełbachy. Nie pękiem. Czym się ten... Pójdę tam, czy nie pójdę tam? Nie pójdę tam, pierdolę, to nie mam soczków. Tam jest i tak bezużyteczny item, nie? Jakaś tam broń. Walić to. Jeśli ER miałby się pobierać 5 godzin, to żeby zrobić następnie stream z gówno Lola, musiałbyś go zacząć pobierać już w poniedziałek. Nie no, nie pobierałby mi się 5 godzin. Ostatnio ściągałem Baldura, który ważył chyba 100 giga, czy 80 giga w 3 godziny, więc znośnie, nie? Znośnie. Niecałe 3 godziny. Ten makar mnie zeżre, naprawdę. Ale cóż. <laughs> Zobaczmy, co? No czekaj, jeszcze... Zobaczmy. Jak wygląda SL1, to byśmy więcej HP? Nie, no może nie więcej, ale... Byleby nie żygusiał, nie? No właśnie, byleby nie żygusiał. Najbardziej pokurwiony jego atak. Okej. Czy on krwawi cokolwiek?
Ja jebie. Nie wiem, co się dzieje. Aha, już wiem, co się dzieje. Nie mogłem wyjść spod niego. Nie wiem, czy chcę go robić, naprawdę. <laughs> Kurwa, jak widzę, ile damage'u w niego wchodzi. Skończyłeś Baldura dzisiaj, o proszę. Ile godzin masz nabitych? Z ciekawości po jednym przejściu. Na tym save'ie konkretnym. Nie w grze ogólnie. No... Ta lawa mi połowę HP zabiera. To napisał w ogóle? <laughs> Night Vestilli. Polecam samemu spróbować. Boże, jakie to jest wkurwiające. Tylko winny się tłumaczy, to jest najgorszy argument ever. Naprawdę. Zawsze się zastanawiałem, skąd to powstało, nie? Już tam nie biję do siebie konkretnie. Tylko ogólnie, jako samo to, że winny się tłumaczy. To jest jedno z najgłupszych powiedzeń, jakie się utarło w społeczeństwie. Wyjdź z tego jebanego ścierwa. Nie widzę, co się dzieje całkowicie, nie? Nie ma szans. Nie ma kurwa szans. Czemu tak późno atakujesz, kurwo? Czemu nie trafiłem? Ja pierdolę. On naprawdę nie krwawi, nie? Bo stanie tutaj brzmi jak zły pomysł. W tej lawie. Czuję się mega underlevel. Tak fuj.
1000 kurwa damage'u kontrą. Okej, iframesy ma. Kurwa, nie miałem targetu. Ale bądź co bądź, od kiedy ma w ręce... Od kiedy ma w ręce broń, to jest łatwiejszy niż w pierwszej fazie, nie? Ja pierdolę. Ceremonialne gówno Makara. Z czym to się skaluje? Z wiarą. Bleh. Nie w tym ranie. Nie grałem z tym nigdy, nie? To w ogóle jest w grze normalnie? <laughs> Nie pamiętam. Ładny efekt czerwony, jak się atakuje. Tak, to jest w grze normalnie, dobra. Poznałem dopiero po Ash of Warze. Dobra! W końcu mogę iść do Altus po jakąś normalną broń. Normalniejszą przynajmniej. To nie jest jego broń? Inaczej to wygląda? No właśnie tak mi się też nie kojarzy, ale zobaczyłem ten Ash of War, nie? Gilotyna. To mi się skojarzyło, że gdzieś to już widziałem. W tym modzie chyba jest 15 nowych broni z tego co widziałem, mniej więcej. Okej, to będzie pół godziny jechać teraz. Boże. Ciężki był ten boss, naprawdę. <laughs> Potrzebuję jakiejś mocniejszej broni. Lekko ponad 80 godzin wyszło, o. Ale to nie tak dużo w sumie. Robiąc prawie, że wszystko co mogłem. To nie tak dużo w sumie, jak tak myślę. Ja mam teraz na moim save'ie już 50, a jestem ciągle w drugim akcie. Na końcówce drugiego aktu, ale no ciągle drugi akt. Miałbym już dużo dalej i miałbym dużo więcej zrobione, gdyby nie to, że od 3 dni w Tarkowa gram znowu. Bo nowy wipe wyszedł. Łaska, łaska, łaska. Dobra. Grota perfumiarza jest zaraz koło mnie, nie? Mogę tam skoczyć sobie. Levelki. <laughs> Więcej HP mi dajcie. Kurwa, ja wbiłem tyle leveli w HP. A dało mi to 200 HP dosłownie, nie? Wczoraj mówiłem, że mam 1000 HP. Dzisiaj wbiłem wszystkie levele oprócz jednego, które wbijałem. Wbiłem wszystko w HP, co miałem, a i tak mam 200 HP tylko więcej. Czwartkowy Tarkov When. Czwartkowego może nie będzie, ale może będzie poniedziałkowy albo wtorkowy, nie? Bo ja mam wolny teraz, tak jak mówiłem. Więc to nie jest wykluczone, poczekaj. Ja bym ich tu chyba z chęcią zabił wszystkich co do jednego. Boże! Ile ten buff jej trwa? Czemu ona ciągle jest zbufiona tą kulką? Jeszcze tego zbufiła. <laughs> Ja pierdolę. Niepotrzebnie tak się na chama wbijałem, co?
<clears throat>
Wszyscy dookoła będą się śmiać z ciebie i mówili, że jesteś bezwartościowy.
Co to za damage? Kurwa, zerowy właśnie.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Zerowy damage.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Ona ma taki właśnie perfumiarską bańkę na sobie, nie? Że teraz się nie wbije tak, żeby dwóch naraz polować, bo to był <laughs> duży błąd. Gdzie jest to babsko? W ogóle kwiaty też zajebie, jebać kwiaty. Chodź, babo. Znaczy nie wiem, czy ty jesteś babą, ale... No teraz się nawet nie zdążyła zbufić, nie? Tym perfumem. Po cichaczu. Czy tam coś się obudziła? Tak i idzie do mnie. Dobra, czekamy na nią. Ja tam nie wchodzę. <laughs> Niech do mnie przyjdzie. Halo, halo, pani, tu jestem. Nie wiem, czy mnie widzi. <laughs> Tam damage'u? Nie. Dokładnie, zero. Zero-jedynkowy system tu mamy. O nie, no i zobaczyli oboje. Czas na uciekanie. Trzymaj się, Mieteczek, na razie. Ja nie widziałem, jak pisałeś. Na razie, dobranoc. Pewnie już cię nie ma. Au. Plecki! Czy tamten perfumiarz do mnie idzie? Spermiarz? Chciałem zgridować atak, no. Teraz pewnie umrę przez to. Kurwa ty. Ile itemów, patrzcie. Właśnie, bo są zwiększone ten, dropy ogólnie ze wszystkich przeciwników, nie? Ciekaw jestem, czy jego set coś daje. Oj, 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 halo, halo, panie perfumiarzu. Czy pani? Nie. No i się zbufiła znowu. Jak ucieka? Patrz, kurwa, co to za... Pussy gameplay, halo. Nie robi się tak. Nie, nie przy mnie. Dobra, mamy 3 nowe perfumy. Tu jest jeszcze taka dziurka, nie? Gdzie jest ta dziurka? Bo w dziurce coś jest, ale tam jest chyba właśnie talizman, nie? Który ja już mam. Czy tu jest talizman? Nie pamiętam. Tu był chyba talizman, tak? I dlatego go nie ma, bo ja go już mam. Tak zakładam przynajmniej. A tu jest dziurka, o. I co jest tutaj? Może więcej perfumów? Albo jakieś ten, coś? Nie wiem. Nie, tu jest talizman. Ja już mam tak, mogę dwa założyć? <laughs> No nie, niestety nie. Niestety nie. No nic. Coś tu jeszcze jest w ogóle? Czy tu są jakieś te... O! A, kolejne perfumy, okej. Kolejnych 6 mam łącznie. Jestem w kombacie, więc sobie nie skraftuję. A to duże też bije? Bije. Dobra, jebać to nie chcę.